Mam świetny pomysł na challenge.
Jaki?
Żeby spędzić dwadzieścia cztery godziny na dachu od teraz. Hej! Wiem, że to niesamowite jest, jak w piekarniku na górze jest pięćdziesiąt stopni, ale muszę, tak jak obiecałem mojemu prapradziadkowi. Mamy tylko pięć minut, żeby zabrać wszystkie rzeczy. Pomożecie mi?
Tak.
Okej, ustawiam minutnik na pięć minut. Jesteście gotowi? Idziemy.
Dalej, dalej, dalej.
Super! Jak myślicie, co mi się przyda na dachu?
Ja potrzebuję tego.
Mnie! Powinnaś wybrać mnie. Ty nie idziesz. E, to książka dla dzieci.
Okej.
Okej. Okej, świetnie. Co jeszcze? Zostały cztery minuty. Do czego to? Nie potrzebuję tego.
To jest stół.
Do czego? Samolot to najniezbędniejsza rzecz na dachu. Iwan, tam jest pięćdziesiąt stopni. Potrzebuję prysznica, potrzebuję lodu. Tylko to?
Nie.
I oczywiście zdjęcie. Tak, na pewno.
Teraz chodźmy do drugiego pokoju.
Następny pokój, okej, do pokoju Marii.
Patrzcie, co mam.
Okej, mogę tego użyć, żeby widzieć wodospad.
Szybko, mamy ograniczony czas.
Zostały prawie dwie minuty. Jak myślicie, czego potrzebuję na gorący, bardzo gorący dach? Zbyt słoneczny. Jasne. Przynieść trochę, no nie wiem, kominków lub grzejników. Nie potrzebuję tego. Jest za ciężkie.
Jest za ciężkie.
Tych rzeczy potrzebuję najbardziej. dwadzieścia sekund.
Potrzebujesz tego. Tego?
Jedzenie, jedzenie.
Jedzenie?
Tak.
Weźcie jakieś jedzenie, okej.
Mleko.
Mleko. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec!
Możesz pokroić cytryny i zrobić lemoniadę z mlekiem.
Macie tam u góry toaletę?
Tak.
Tak? Mieliśmy.
Myślę, że jeżeli wypiję to z cytrynami, będę musiał iść do łazienki. Okej, weźcie nasze rzeczy i chodźmy na dach. Ostrożnie. Patrzcie pod nogi. Wow, ale grzeje. Jest prawie pięćdziesiąt stopni.
O, jest tak gorąco.
Widzicie? To jest moje miejsce.
Wow.
Przygotowałem co nieco. Widzicie? Mała toaleta, grill, Luke, możesz zejść na dół. Jest zbyt gorąco dla ciebie.
Ale jest gorąco.
I najważniejsza rzecz, zostaniecie tu ze mną przez dwadzieścia cztery godziny.
Co?
To jest challenge. Tak.
Nie.
Jesteście gotowi?
Nie. Chcę jedzenia.
Już wziąłeś jedzenie.
Luke, co z Lukiem?
Luke, idź do domu. To challenge dla nas, nie dla zwierząt.
Dalej, dalej, dalej.
Myślałem, że się zrelaksuję, ale nasz tata właśnie zrobił tu więzienie.
No więc, dzieciaki, na początek pokażę wam nagrodę.
Czy klimatyzacja jest naszą nagrodą?
Klimatyzacja? Skąd ty wiedziałeś? To klimatyzacja. Chcecie tę nagrodę?
Nie.
Nie.
Nie? Mam coś dla was. To lodówka, wiecie? To skarb. To, co mam dla was.
Lody, Coca-Cola.
Lody i Coca-Cola.
Tak. Podoba wam się?
Tak.
Chcecie wygrać? Spędźmy tu dwadzieścia cztery godziny. Potem, kto wygra wyzwanie, zdobędzie to wszystko.
Okej.
Ok? Kola, lód, czekoladowe lody, waniliowe lody, czekoladowe lody, woda.
Woda.
Musimy tu spędzić dwadzieścia cztery godziny?
Tak, oczywiście. To dwudziestoczterogodzinny challenge.
A co ze szkołą? Co z przyjaciółmi?
Jesteśmy youtuberami, możemy edytować nasze filmy. Myślę więc, że już najwyższy czas iść do szkoły. Jest poranek, więc dwadzieścia cztery godziny.
Następny poranek.
Następny poranek będzie następnym porankiem.
Ale gdzie będziemy spać?
Spać? Przygotujemy sobie obóz.
Ja będę tutaj.
Wspaniale! Czas na mój trening. O, jestem zdrowym człowiekiem. Wspaniale! Trening. Pospieszcie się, dzieciaki, pospieszcie się. Iwan, potrzebujesz pomocy?
Raczej nie.
Chcę, aby obóz był bardzo przytulny, ok? Książki i sztuka, lód. Aha! O, lód.
Chyba jednak potrzebuję pomocy.
Wow. Ach.
O. Oh.
<laughs> Dobrze? Fantastycznie. Wspaniale!
Nie robiłem tego wcześniej.
Myślę, że robiłem to może raz w życiu.
O, o Boże. Wszystko w porządku, dzieciaki?
Tak. Spójrz na Marię.
Robiłam to wcześniej, bo już byłam na obozie.
Ze mną nie jest w porządku. Nie jest. Wzięliście ze sobą wodę?
Tam.
O, ta rzecz jest bezużyteczna. Ta, to obrońca wody.
Też chcę wody.
Ta jest moja.
Nie.
Moja.
Nie. Jest tylko jedna butelka.
Myślę, że mieliśmy jedną butelkę.
Skończyłam! Dużych chłopaków.
Nie, to nasza piłka.
Nie, nie, to moja piłka.
To nasza piłka.
To moja piłka.
Że co, proszę?
Nie, ja to przyniosłem.
Cóż, gentleman.
Iwan.
Wygrałaś.
Tato, wezmę ten wór.
Maria, po co ci ten worek?
Chcę nagrodę.
Nie, to za dużo.
Maria, chodźmy, schowajmy się przed słońcem. Idę.
O, tu jest to tak gorąco, chcę wyjść na zewnątrz.
Zgadzam się. Na zewnątrz jest lepiej niż tutaj. Maria, jak się czujesz? Wrócimy wieczorem się przespać. Czemu tak jest lepiej? Bo tutaj wieje.
Tak.
Ale jestem rozgrzana.
Mam coś, co sprawi, że obozowisko będzie wygodniejsze. Ale musicie wziąć udział w moim malutkim challenge'u. Jesteście gotowi?
Tak!
Tak, gotowi? Chodźmy.
Dalej, dalej, dalej.
Tak więc, dzieciaki, to challenge dla was. Podejdźcie.
Co jest w środku?
Widzicie te pierścienie w basenie?
Tak.
Wybierzcie jeden.
Donat.
Donat, a ty?
Chcę tego malinowego donata.
Ten z palmami dla mnie. Tutaj mam dla was piłeczki. Każdy może wybrać kolor.
Jeden kolor?
Jeden kolor.
Różowy.
Różowy, niebieski, żółty.
Niebieski. Nie, nie, żółty.
Mam dla was dziesięć piłeczek. dziesięć niebieskich piłeczek. A dla mnie zielone i zielone.
Zielone.
I dziesięć zielonych piłek. Musicie wrzucić piłki w te pierścienie. Kto wrzuci najwięcej, wygra. A, jeden nietrafiony. A, nietrafiony.
Nie, to się nie liczy.
Okej, możemy zaczynać?
Tak. Ha, minus jeden.
Okej, każdy ma dziesięć prób. Oprócz mnie i ciebie. My mamy dziewięć. Weź jedną i rzucaj.
Ale to za daleko.
Spróbuj. O, tak. Okej.
Cztery, pięć, sześć.
Prawie.
O!
Jej!
Nie.
O, prawie skończyłeś.
Mam dwa.
Maria jest następna. Masz dziesięć podejść, nie próbujcie tego w domu. Maria! Co z tobą nie tak?
Wow!
Trafiłaś.
Liczysz próby?
Tak, mam już dwie.
Dwie, trzy.
Trzy.
Ło, dwa punkty. Jak Iwan. Pięć, sześć.
Siedem.
Pudło.
Pudło.
To wszystko, co masz. Zostały tylko trzy piłki. Nie.
Dziewięć.
Dziewięć. Ostatnia.
Jej!
Uuu, trzy punkty.
Jej!
To taniec zwycięzcy. Teraz moja kolej. Ło, to nie fair. Uderzyło w światło, uderzyło w światło. To nie fair.
No dalej.
Masz dwa.
Trzecia.
Trzy.
Jej! Cztery!
Myślę sobie, że tata ze mną wygra, bo, bo jest ode mnie większy.
To, to jest pięć.
Chcesz nagrodę?
Tak.
Nie, myślę, że będzie moja.
Wiesz, myślę, że jeżeli tata wygra, będziemy w jednym namiocie, więc też wygram. Dalej, tato!
Jej! <laughs> Strongman!
No dalej, tutaj, tutaj, tutaj. Masz jeszcze trzy próby.
O, spudłowałem.
Spróbuj tak.
Wygrałem, wygrałem. Nie potrzeba już.
Nie, ona miała trzy.
Trzy do trzech.
Trzy, trzy.
Myślałem, że to czwarty.
Nie.
Nie.
Jeśli weźmiesz tę, to wygrasz. I wygrasz też dla mnie, bo mamy wspólny namiot. Dalej, tato. Wygrasz, wygrasz.
O, spudłowałem. Już czas. Trzy punkty dla mnie i trzy dla Marii. Musimy rzucać jeszcze raz, aż ktoś trafi.
Będziesz pierwszy, tato.
Tak.
Nie.
Nie, spudłowałem.
Nie, teraz ja. Nie trafiłem.
To dla ciebie.
Nie!
Nie.
Jest za daleko.
Nie, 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 nie.
Próbuję za tatę.
Jej! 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 Tak, ma, udało się!
Dzieciaki, co robicie?
Tato, chodź tutaj.
O mój Boże!
Trzy.
O, to ciężkie. Jesteście gotowi?
Raz, dwa, trzy. Tak, to było zabawne.
O, ktoś wciąż? Hej! Okej, chcecie zobaczyć nagrodę?
Tak!
Chodźmy. To jest... Tada!
Jej!
Mobilny klimatyzator. O, Maria, jesteś taka silna. Podzielisz się z nami? Prosimy.
Okej.
Okej? Policzmy. Raz, dwa, trzy. O! Wyłącz to! Wyłącz to!
Zmniejszmy moc.
O wiele lepiej.
Muszę do toalety.
Toalety?
Podaj mi książkę. Już nie potrzebuję książki.
To najdziwniejsze wykorzystanie toalety, jakie w życiu widziałem. Dzieciaki, czemu jesteście takie smutne?
Jestem głodny.
Mam coś dla was. Widzieliście te rzeczy w rogu? Aha.
Grill?
Grill. Tak.
Hot dogi!
Możemy zrobić hot dogi!
Z piankami?
Nie, nie.
Nie, nie.
Ale najpierw muszę zrobić dla siebie jajka. Możecie zrobić hot dogi tutaj, ok?
Okej.
Proszę bardzo. Zrobię bułki.
Muszę rozpalić grill.
Ale tato, potrzebujemy gazu.
O mój Boże, co powinniśmy zrobić? Stop, stop, stop! To na deser. Nie, mam pomysł. Mam dla was challenge. Kto wygra, może zamówić jedzenie, jakie tylko zechce. Wszystko.
Okej.
Okej.
Gotowi?
Ale jaki challenge?
Pokażę wam, chodźcie.
Piłki do koszykówki?
Nie, to piłki do golfa.
Co masz na myśli? Ale jestem podekscytowany.
Co spodziewaliście się zobaczyć? Wow! Każdy ma tylko jedno podejście.
Będziemy głodni.
Będziemy głodni. Nie, mamy tam świeże warzywa.
Nie, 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 mi się uda.
Surowe hot dogi.
Dalej, Iwan, dalej. Dalej.
Chwilka.
Nie! Moja kolej.
Twoja kolej, twoja kolej. Teraz moja kolej. Raz w życiu grałem w koszykówkę.
A, prawie wpadła.
A co z tą piłką?
Mamy jeszcze jedną próbę. Co powinniśmy zrobić?
Kto wygra, rzuca.
Okej.
Kamień, papier, nożyce, szu!
Kamień, papier, nożyce, siu.
Nie.
Kamień, papier, nożyce, siu. Kamień, papier, nożyce, siu.
Ach.
Yeah! Yeah!
Nie widziałem.
Yeah!
Mam niespodziankę.
Uuu, ale nadal zdobywam punkty.
Okej. Iwan, co chcesz zamówić?
Burgery.
Mam nadzieję, że to będą zimne burgery z lodem.
Nie, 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 nie. Gorące.
Te?
Tak.
Mhm.
A ten dla tatusia.
Tak.
Tak.
Okej, gotowe. Eee, musimy chwilę poczekać.
Pójdźmy odpocząć.
Jest tak gorąco i jestem tak strasznie głodny.
Kiedy przyjadą burgery?
Za kilka minut.
Może zjem cytrynę.
Jesteś tak głodny, że zjesz cytrynę?
Myślę, że tak.
Super! No nie. Smaczna? No nie. O, wiadomość. Dostawa się zbliża. Ale jak dostawca ma tutaj wejść?
Możemy po prostu otworzyć drzwi.
Jak? To na pierwszym piętrze. Zapomnieliście, że mamy dwudziestoczterogodzinny challenge bycia na dachu?
Nie odbierzemy tego, nie zjemy burgerów.
Słyszycie to?
Co to takiego?
To dostawca. O, jest tutaj. Dostawa. Chodź tutaj, chodź tutaj. Tak, co możemy zrobić? Widziałem gdzieś tu linę.
Tak.
Linę i wiadro, przynieście je. Lina, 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 jest tutaj. Mamy challenge, dwadzieścia cztery godziny na dachu.
O mój Boże, naprawdę? To nie żart?
Nie, nie możemy zejść na dół. Spróbuj. Dobrze?
Tak.
Wystarczająco mocno? Okej, puszczamy.
Okej, możemy spróbować.
Włóż burgery do środka.
Tak, już wkładam.
Proszę poczekać sekundkę. Mamy kłopoty. Nie mogę doczekać się burgerów.
Tak, świetnie. Wystarczy.
Wystarczy?
Więc to prezenty, co?
Okej, gotowi?
Tak.
Ruszamy. Szybko!
Nasze burgery.
Nasze burgery. Patrzycie?
Woohoo! Nasze burgery!
O, bo nasze burgery. Widzicie? Burgery. Wyciągnij jeden. To dla ciebie. Iwan, to dla ciebie.
Trzy małe, jeden duży dla mnie? Okej, mały dla mnie. Mmm, smaczny, smaczny. Pewnie jesteście głodni.
Tak.
Tak.
Tak jak ja. Wszystko w porządku? Już nie jesteście głodni?
Ja już jestem pełny.
O, skończyłem.
Dalej, dalej, dalej.
Wow, jaki piękny zachód słońca.
Tak.
Myślę, że czas iść spać.
Tak, chodźmy.
Zajmijcie swoje miejsca.
Okej, dobranoc.
Dobranoc, Maria. To dla przytulności. Ech, nie mogę, nie mogę zasnąć. Dlaczego? Hej, dzieciaki, dzieciaki! Iwan, Maria, obudźcie się!
Co się stało?
Co się stało? Myślę, że nie musimy czekać do rana.
Czemu?
Ukończyliście challenge, tak myślę. Ukończyliście challenge. Chcecie nagrodę?
Tak!
Tak.
Wow!
Wow! Pamiętacie, co tu miałem?
Tak, ale kto wygrał?
Eee, myślę, że wszyscy wygraliśmy.
Tak.
Ale mamy tylko jedną nagrodę.
Jeżeli chodzi o mnie, to nie jem słodyczy, wiecie. Dla mnie jest tylko lód. Coca-Cola, Coca-Cola. I to, i to. Woda dla mnie. Fantastycznie. Super! Dzisiaj użyję kolorowych karteczek, aby nauczyć dzieci dobrych nawyków. Halo, pobudka, pobudka, pobudka.
O, spójrzcie na to! Chodźmy.
Wow.
Chodźmy. Dasza, Alex, Stefi, chodźmy za ścieżką.
U, co tam jest?
Sprawdźmy.
Wow.
Ło! Co mamy z tym zrobić? Aha, patrzcie! Podążajmy ścieżkami.
Uuu. O, mam pomysł. Zróbmy fajny design.
Wygląda super. Wygląda cool. Podoba ci się nowy wygląd auta?
Bardzo mi się podoba. Dziękuję, Stefi.
Proszę bardzo.
Pa, pa!
Pa, pa.
Muszę to umyć. Wszystko czyste.
O nie, naprawmy to. Zrobione.
Chcę pooglądać telewizję. Zakaz telewizji? Zabawne. Super. Iwan, wystarczy telewizji na dzisiaj. Ta, jasne. Odsuń się, proszę. Aha. <laughs> Hej, no nie. Przerwa od telewizji, Iwan. Nie, mam lepszy pomysł. Hej, chodź tutaj. Hmm, ja nie jestem duchem, Stefi, a ty?
Nie, Iwan, nie jestem duchem.
Więc wejdźmy tam.
O. A? Co to jest? Co tu się stało?
Niespodzianka!
Niespodzianka!
A.
Dzięki, tato, za ten kreatywny dzień!
Nie ma za co! Iwan, Maria, co robicie? Nie powinniście robić teraz pracy domowej? Czy jesteście malutkimi dziećmi?
Tak, jesteśmy małymi dziećmi.
Wru, wru, wru. Okej, więc dzisiaj będziecie robić to, co robi mały Alex.
Jej, super!
Jej, super! Wow! Wow, deszcz piłek!
Wow, sprężynki!
Wow!
Wow!
Czas na lunch.
Chcę pizzę!
A ja chcę lody!
Co to? Ja chcę pizzę!
Ja też! Tylko zdrowe jedzenie dla małych dzieci.
Okej.
Okej. Nie.
Mniam, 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 mniam. Czas na naukę.
O nie, nie chcę się uczyć, chcę się bawić.
Nie martw się, to będzie łatwizna, to dla dzieci.
Jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, jeden.
C A S A C S.
Czas spać.
I? O? Nie, to zbyt wiele.
Nie, to zbyt wiele.
O, dzieciątka idą na drzemkę po nauce.
Czas na zabawę.
Czas na przejażdżkę.
Nie chcę jeździć na tym rowerze.
Hmm. Spróbujmy aut.
Co to jest?
Nie podoba mi się.
Mamy dość bycia dziećmi. Chcemy być sobą.
Nie ma problemu, możecie odrobić pracę domową.
Tak, praca domowa.
Tak, praca domowa.
Świetna robota!
Dzieciaki, korzystajcie ze swojego dzieciństwa.